Ile godzin dziennie powinien w systemie pracować doktor?
Ja uważam, że raz w tygodniu 5 godzin i to jest wystarczająca ilość po to, żeby być uśmiechniętym, nieprzepracowanym, niewypalonym zawodowo, bo przecież pacjentowi należy się personel nieprzepracowany i kompetentny.
To ile pracuje faktycznie lekarz w systemie?
Pracownicy tego systemu nie dlatego, że chcą i o tym marzą, są przepracowani i wręcz zmuszani tym systemem do nienormalnych i nienaturalnych nadgodzin.
Jak myślisz, czy da się zmienić w jaki sposób? Nie musisz znać odpowiedzi na to pytanie.
Przede wszystkim odkorkować system i zacząć wyleczać chorych metabolicznie, a nie przepisywać im nieskuteczne leki, co sprawia, że są coraz bardziej chorzy. Tu BraciaRodzen, chodźcie do nas.
Czytajcie nasze książki, tam znajdziecie całą wiedzę.